Radio Metflex. Metflex. I dzień dobry, dzień dobry. Tak jak Wam obiecałem, jeszcze dzisiaj Was trochę pomęczę, dlatego że dzisiaj mamy wyjątkową przyjemność, ja mam wyjątkową przyjemność gościć kolejną osobę w teamie Radio Metflex. Jest z nami Oliwia, lekarz, hematolog. Dzień dobry, cześć.
Cześć, cześć, to dla mnie też jest mega przyjemność, że mogę z Wami tutaj działać. Bardzo mi miło.
Super. Oliwia, to w ramach takiego naszego tutaj zapoznawczego wywiadu, wywiadziku, rozmowy, bo pamiętam, jak łączyliśmy się, żeby w ogóle pogadać o tym pomyśle, to ja już wtedy miałem ten problem, że kurczę, jest tyle tematów, że moglibyśmy nagrać po prostu podcast niechcący z tego tytułu.
Mhm.
Więc ja postaram się dzisiaj za bardzo nie rozgałęziać tego, tylko sprawić, że nasi odbiorcy mogliby i mogłyby lepiej Ciebie trochę poznać i dowiedzieć się, o czym będziesz również tutaj dla nas transmitować, chociaż ja gdzieś z tyłu głowy już naprawdę mam zaparkowanych kilka pomysłów na naszą rozmowę, ale w dużym skrócie, czy mogłabyś generalnie opowiedzieć o tym, czym się zajmujesz?
Dobra. Mhm. Jasne. Ja jestem e, lekarzem hematologiem, pracuję głównie na, głównie w szpitalu, tak? Moje takie doświadczenie to jest e, przede wszystkim taka praca szpitalna, no i nie ukrywam, że większość moich pacjentów to są pacjenci onkologiczni, tak? Natomiast jest też, no bo hematologia to ogólnie możemy to podzielić na taką hematoonkologię, tak? Więc dzielimy sobie na te choroby onkologiczne i nieonkologiczne. Natomiast jest też cała grupa, no i wiadomo, że te choroby onkologiczne, no to jest taka trochę inna, trochę cięższa bajka, która nie jest taka prosta do, no nie jest to idealny temat do popularyzacji w social mediach, może tak powiem, nie? Natomiast jest też cała grupa no, zaburzeń, chorób, nieprawidłowości, które obserwujemy, które nie są związane z chorobami nowotworowymi, a zawierają bardzo dużo w sobie takich bardzo częstych nieprawidłowości, które możemy spotkać, typu niedokrwistości, bardzo duża grupa niedokrwistości jakichś niedoborowych, niedobór żelaza, B dwanaście, kwasu foliowego, tak, jakieś małopłytkowości, zaburzenia krzepnięcia. To są no, choroby, które się wiążą z bardzo różnymi przyczynami, ale też nie tylko choroby, ale też zaburzenia, nie?
Mhm.
Bo morfologia no, to jest takie proste badanie, które bardzo często każdy z nas wykonuje, a tak naprawdę no, w tej morfologii się może pokazywać też bardzo dużo innych rzeczy i to nie zawsze jest problem. To zacznijmy od tego, że jakby w ogóle to nie zawsze jest problem, bo czasem to są jakieś odchylenia, które nie jest istotne klinicznie, o tym na pewno też będę chciała mówić, czego w ogóle się bać, tak, co jest w ogóle takie, z czym musimy już teraz od razu biec do lekarza, a co jest takie, że możemy sobie powtórzyć. A druga rzecz, no to, że właśnie często też dużo innych chorób może być widoczne, tak, więc nie zawsze to są problemy hematologiczne i wręcz powiedziałabym, że dużo częściej, że jakieś siedemdziesiąt pięć, w niektórych przypadkach dziewięćdziesiąt procent tych odchyleń, co my widzimy, to są wtórne przyczyny, nie jakieś reaktywne. Dlatego no, też warto jest wiedzieć, od czego zaczynać tę diagnostykę, nie? Że nie zawsze jest się czym tak bardzo martwić na początku. To jest, wydaje mi się, takie też ważne, żeby o tym, żeby o tym mówić.
Oj tak, Jezu, ja nie wiem, czy też spotkałaś się z tymi tekstami, ale co ja się będę badał, jeszcze coś mi znajdą, nie?
A no tak, tak. <laughs> No właśnie i o tym właśnie też będę chciała mówić, żebyśmy się jednak badali.
To jest...
No ale też jak, jak już się zbadamy, no to właśnie co zrobić, żeby tam nie, zaraz się nie zestresować, tak, i co, co dalej z tym po prostu robić, nie? I w ogóle jakie badania robić. Mhm.
Ja, ja się generalnie ma, na maksa jaram tym, że, że będziesz działać też w Radiu Metflex, bo um, właśnie bardzo często jest to, co ty mówisz, czyli ktoś robi sobie morfologię i pierwsze co to oczywiście wpisuje w Google i mu wychodzi, że już ma rak, już, już jest koniec, już.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. I białaczka. Mhm.
Tak, tak. I oferty pogrzebowe trzeba już wybierać, kody rabatowe szukać na trumnę, nie?
Tak, to jest, to jest. Mhm.
Um, wiesz co, a jeszcze gdzieś tak między wierszami ja tutaj um, w sumie zastanawiam się, bo takie ciekawe, ciekawe pytanie wydaje mi się jest, czy ty pracując w szpitalu widzisz potrzebę edukacji pacjentów, w sensie czy edukacja w szpitalu cokolwiek znaczy, bo dla mnie jako totalnego laika wydawałoby się, że to już jest taki obszar, gdzie już jest jakby trochę za późno na tą edukację, na to działanie profilaktyczne i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak ty do tego podchodzisz?
No to jest trudna, to jest trudna sprawa, bo właśnie w szpitalu no mamy takie najcięższe przypadki, tak? I też to są, to jest, to są choroby, których nie przełożymy, tak jak na przykład choroby kardiologiczne, nie? Które są w dużej mierze zależne od stylu życia, od tego, no tu niestety no, wylosowaliśmy nie taki gen na loterii życia, nie? I poszło coś nie tak. Pojawiają się jakby teraz też coraz częściej się to, to bada, nie? Ogólnie jest teraz dużo więcej badań, które w ogóle dopuszczają takie coś jak, no, żebyśmy w ogóle myśleli o tym, nie chcieli myśleć o tym, że jednak może ten styl życia Te prawidłowe jakieś tam nawyki mogą mieć na to wpływ, no bo my wiemy, że teoretycznie no tak palenie, picie, no okej, ale też takie rzeczy jak no, prawidłowe te wyniki metaboliczne, tak, czy, czy prawidłowa masa ciała, masa mięśniowa, że to wszystko jakby też jest ważne. Natomiast nie było do tej pory dużo badań, no bo no jednak no uważa się tak, nie, że no choroba nowotworowa, no to już tutaj jakby robimy tylko jedno. Ja myślę, że nie wyklucza jedno drugiego, tak? Nie wyklucza tego, żebyśmy w każdym momencie mogli podejmować te zmiany, które, yy, które sprawią, że jednak ten nasz styl życia będzie lepszy, że nasze, nie wiem, jedzenie będzie lepsze, że będzie jakaś aktywność. No oczywiście mówię o takich chorobach, w których mamy przestrzeń na to, nie? To no, no nie o takich, które, które, w których pacjent jest, no tak naprawdę w, musi mieć intensywne leczenie, tak, w ciągu jak ostra białaczka na przykład, coś takiego, no nie, o tym w ogóle to są, to są zupełnie innego kalibru rzeczy. Natomiast w takich przewlekłych, bo większość, wiele naszych chorób jest chorobami tak naprawdę przewlekłymi, tak, pomimo że to są choroby nowotworowe, to to są takie choroby, w których udaje się osiągnąć jakąś tam remisję, leczenie też jest coraz bardziej nowoczesne, często tabletkowe, tak, i to jest jak najbardziej super moment do tego, żeby właśnie wdrażać te zmiany. I też jest fajne to, że pacjenci, no to są takie dwa momenty tak naprawdę w takim, kiedy pacjent dostaje diagnozę, tak, a potem kiedy pacjent osiąga remisję. To są dwa takie momenty takiej największej motywacji, nie, że on chce coś zmienić. Że jak dostaje diagnozę, to najlepiej wszystko by zmienił, to wszystko by wziął, co, co się da, no bo jesteśmy, jesteśmy wtedy w, w takim zmienionym zupełnie stanie. Natomiast dwa, jak ten pacjent osiąga już tę remisję, no to ma takie odczucie takiego nowego życia, tak, że dostał nowe życie i wtedy jest to taka przestrzeń, gdzie no jest ten moment, żeby właśnie coś zacząć zmieniać, tak? No i to jest bardzo ważne, dlatego też, że no my nie, nie wyleczymy choroby zmianami stylu życia, tak? Ale możemy sobie pomóc. No jest na przykład mnóstwo badań, które pokazują chociażby, no nie mówię teraz o hematologicznych nowotworach, ale na przykład o takich guzach litych, które wymagają operacji, nie? Że jak jesteśmy w dobrym stanie, no to im mamy lepszą masę mięśniową, im mamy lepsze te parametry metaboliczne, tym te wyniki operacji są lepsze, jest mniejsza śmiertelność, nie?
Mhm.
Zaburzenia lipidowe, jakieś cukrzyce, no to też to, co możemy zrobić, no to żeby brać mniej leków czy mniejsze dawki, to są mniejsze interakcje z lekami, tak? Wszelkimi, które stosujemy, no te nasze leki też, im mniej mamy dodatkowych rzeczy, tym lepiej, no bo tak naprawdę to wszystko jest ryzyko tego, że wejdzie w interakcję i będzie coś gorzej działać, coś lepiej działać, więc to jest, uważam, no bardzo ważne, tylko też jest taki właśnie tu lęk, no jakby ja, ja też tak trochę to czuję, nie? Że, że no mamy tu poważną chorobę, tak, no to gdzie my do poważnej choroby wychodzimy z jakimiś zmianami stylu życia, tak? No ale myślę, że myślę, że warto.
Oj tak, tutaj ta polipragmazja, ta wielolekowość to też jest w wielu miejscach poruszany problem, nie?
Mhm.
Ale tak, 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 tak.
No zwłaszcza u starszych osób, no to już to jest po prostu tak.
Tak. Na, natomiast no ja nie mogę po prostu sobie nie pozwolić na ten komentarz, że jak tu mówisz, że jednak żeby brać coraz mniej leków, to nie wiem, no gdzie tu ten spisek, że lekarze chcą jak najwięcej leków przepisać? <laughs> Coś mi się to nie dodaje.
<laughs> No.
Um, ale wiesz co?
Zwłaszcza na cholesterol. Tak.
Tak, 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 dokładnie. To, to jest w ogóle chyba taki główny obszar, nie? Gdzie jest taki, taka niechęć do tych leków i takie wrażenie, że po prostu tylko leki, lekarze to leki i statyny i nic więcej, nie?
Mhm. Mm. Nie wiem, czemu tak padło na to. Tak w w sumie nie nie wgłębiałam się na to, dlaczego akurat te statyny, tak z nie wiem czemu.
No, to jest, myślę, jakiś grubszy temat do, do tego efektu nocebo.
Czemu nie aspiryna? Przecież to się nie od zawsze.
A aspiryna ma więcej skutków ubocznych niż statyny, także <laughs>
No, no zdecydowanie. <chuckles>
to jest kosmos absolutny, nie? Um, ale wiesz co, chciałem jeszcze ciebie tak zapytać o twoje czucie, wyczucie, intuicję, doświadczenie, jeśli chodzi o...
Mhm.
Mm, bo chciałbym troszeczkę powalczyć albo spróbować powalczyć z takim strachem, mitem, a może nie mitem, może to tak jest, może są też półprawdy i prawdy w tym wszystkim, jest to jakiś tam problem, ale ludziom się często wydaje, że w szpitalach lekarze nie mają nowoczesnej wiedzy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dlatego się troszeczkę jakby boją też zwrócić do lekarza, porozmawiać z nim, z jakiegoś powodu wolą, wiesz, szukać w goglach i na YouTubach, żeby się tą witaminą C leczyć i kurkumą.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak się zastanawiam, czy, czy masz tutaj jakieś swoje przemyślenia? Czy, czy to jest naprawdę tak, że lekarze i, i szpitale nie aktualizują tej wiedzy, nie siedzą, nie wiem, w immunoterapii, w immunologicznych różnych lekach na przykład, które są absolutnie najnowszymi zdobyczami nauki.
Mhm. Mhm.
Masz tutaj jakąś swoją perspektywę?
Mhm. Mi się wydaje, że przede wszystkim no to ten brak czasu, o którym rozmawialiśmy, nie? To znaczy chodzi o brak czasu na rozmowy, nie tyle o brak czasu na to, żeby gdzieś tam się doszkalać, czy dokształcać, czytać, tylko ten brak czasu i to jakby też pacjentów troszkę no tak onieśmiela, tak, no bo wiadomo, no wizyta u lekarza trwa pięć minut, tak, czy dziesięć minut, no to nie jest tak jak pójdziesz do dietetyka czy do fizjo, że na czterdzieści pięć minut, godzinę, tak, no i idziesz i gadasz tak naprawdę, no tylko jest tylu tych, tylu ludzi do przerobienia, tak, że ten, ten czas, to to wszystko implikuje to, że ta wizyta trwa krótko, że to wszystko jest szybko, no i jakby to, że staramy się przekazać te najważniejsze informacje, no takie najbardziej kluczowe, takiego najcięższego kalibru, prawda.
Mhm.
Natomiast druga rzecz, też wydaje mi się, no sam system kształcenia, edukacji, no też tak naprawdę on od początku, jeśli chodzi o ten rodzaj materiału, o ilość materiału, jakiej musisz się nauczyć, to cały czas jest tak ogromna, że nie ma kiedy tak naprawdę zajmować się takimi rzeczami podstawowymi, bym powiedziała. No okej, nauczysz się takich podstawowych rzeczy, jakaś fizjologia, biochemia, tak na, na początku studiów, no ale uczysz się tego równolegle z anatomią, która jest mega szczegółowa i musisz tam robić, no jakby to, to jest najważniejsze, tak, no chociaż no może też się trochę powinno zmienić, no uważam, że fizjologia jest, anatomia też jest bardzo ważna, ale może nie dla każdego najważniejsza lekarza, ale jednak fizjologia jest bardzo ważna, tak, a na to często nie ma czasu i tak samo później jest też w tych naukach klinicznych, że jest taki ogrom w zestawieniu z tym, z tą, z tą ograniczoną ilością czasu, którą każdy ma, ogrom informacji, które są tego grubego kalibru, czyli tak ważne i takie grube, że właśnie na te mniejsze, tak w cudzysłowie mniejsze, tak, rzeczy, no jakby nie ma tej przestrzeni. Ja na przykład w książkach no nie spotkasz pewnych rzeczy, nie? Spotkasz no tylko choroby, takie zaburzenia, tak naprawdę istotne, rozpoznane, jakieś tam, które możesz diagnozować, a mało możesz, jakby sam musisz szukać o tym, co może być przyczyną, no właśnie tak głębiej, nie? Tego, co obserwujesz, na przykład, nie wiem, dla przykładu, no ja odkąd zaczęłam pracować tak ambulatoryjnie bardziej, tak mniej, mniej w takiej hematologii onkologicznej, no to bardzo dużo musiałam grzebać i szukać sama, nie wiem, PubMed, jakieś inne takie strony medyczne, no oczywiście evidence-based, nie? Wszystko, żeby było oparte jakieś metaanalizy i tak dalej, ale to jakby nie są książki, tak, nie literatura taka, taka, która jest dostępna gdzieś tam w książkach, w, te, w tym, co się uczymy do specjalizacji, no dlaczego ja widzę takie odchylenia u pacjentów, dlaczego on się zgłasza do mnie, tak, dlaczego chociaż niby wszystko jest okej, tak jak jest napisane w książce, no ja już tutaj odhaczyłam wszystkie punkty z checklisty, wszystko przediagnozowałam, no to dlaczego ten parametr taki jest, tak?
Nie niezależne myślenie.
I musisz szukać tego sam, musisz szukać tego, no jednak gdzieś tam i wykazać no jakoś tą, tą chęć, ten swój czas, tę swoją przestrzeń dać, żeby to wszystko powynajdywać, nie? I żeby się też tego dowiedzieć. No zawsze można powiedzieć, że, że no tak po prostu jest, no. Ale, ale to zaczyna, no tak, tak, to jest niestety często się tak spotyka, że pacjent przychodzi, bo tak słyszał.
Taka pani uroda, jak to się mówi, tak?
Natomiast no, no jest taka, no nie wiem, we mnie jest przynajmniej taka ciekawość i, i to, że no, no dlaczego tak jest, <laughs> tak, no dlaczego tak jest, ja muszę to znaleźć.
Ja się absolutnie tym jaram, bo jak czasami sobie narzekam właśnie na to, że Lekarze mają bardzo mało czasu dla pacjenta, żeby też zbudować pewną więź, relację, tak, dokładnie, jakby co po tej wiedzy takiej, wiesz, hardkorowej, grubych kalibrach, jak to mówisz, jeżeli nie ma tej relacji, która umożliwi tą wiedzę zastosować, ale z drugiej mańki widzę też ogromny optymizm, dlatego że no, de facto ty po godzinach chcesz swój czas i swoją wiedzę wykorzystać, żeby chociaż w ten sposób dotrzeć do potencjalnie zainteresowanych osób z tą wiedzą, także absolutna petarda.
Mhm. Mhm. Relacje, tak. Mhm. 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 Mhm.
Słuchaj, jeszcze tylko jedną rzecz chciałbym tutaj delikatnie wrzucić na ruszt i obiecuję już nie, nie zatrzymywać na dłużej, nie przepalać różnych pomysłów, ale rozmawialiśmy jeszcze troszeczkę o, o anemii, o ferytynie, o żelazie.
<chuckles> Mhm.
W tym światku takim dietetycznym zazwyczaj jest problem ze zbyt niską ferrytyną.
Mhm.
A jak to jest u ciebie w świecie hematologicznym w szpitalu?
Jest i zbyt niska, i zbyt wysoka, tak? To znaczy tu bardziej powiem w poradni, bo w szpitalu to też trochę, trochę takich zafałszowanych jest, no bo ferytyna jest też białkiem ostrej fazy, nie? To jest to białko, które wątroba nam produkuje w zwiększonej ilości w momencie, kiedy jest y, jakiś stan zapalny. No u tych pacjentów szpitalnych często ona będzie albo zawyżona właśnie przez jakąś chorobę przewlekłą, albo z kolei po licznych transfuzjach koncentratu krwinek czerwonych, więc ona to tutaj mamy nawet no takie, taką jakby takie wtórne hemochromatozy, gdzie, gdzie te poziomy są bardzo wysokie i trzeba stosować leki chelatujące. Natomiast w poradni no to są dwa obozy, tak? Jest wysoka ferytyna, jest niska ferytyna. E, ogólnie chyba bardzo modny temat taki, czy na Insta, czy na TikToku, to wszędzie teraz są rolki o ferytynie, ale uważam, że ważny, nie? Tak trochę się z tego śmiejemy i, i jest to takie, no że wszędzie ferytyna, ale myślę, że to jest ważne, bo kiedyś się nie badało tego tak często. Kiedyś też w P O Z-ach nie było możliwości zlecania w ogóle ferytyny, była morfologia, czy, no to mamy hemoglobinę i żelazo, tak?
Tak.
I to żelazo też zostało. To żelazo często pacjenci oznaczają, już coraz rzadziej przychodzą bez ferytyny, ale jednak czasami się zdarza.
Mhm.
No i to też, też będę chciała na pewno podkreślać, że to jest bez sensu ocena żelaza samego, bo ono jest mega zmienne, od wielu rzeczy zależy. Natomiast y, jeśli chodzi o ferytynę, to też wydaje mi się, no bo ta niska wiadomo, nie, te anemie, to wszystko, no tu przede wszystkim to nawet ta najbliższa audycja, w której, od której będę chciała zacząć, to to ja będę chciała przede wszystkim mówić o tym, żeby szukać przyczyny, no bo to jest najważniejsze, no bo to, że ona jest niska, no wysoka, no okej, uzupełnimy, nie doustnie to dożylnie, jak się nie uda, tak to się uda, tak, no ale jak jest przyczyna i ona cały czas jest, no to potem jest tak, że te pacjentki przychodzą i mówią, że no od zawsze jest, no bo to głównie kobiety, tak, że no od zawsze, ja od zawsze mam tak, no i ja mam tak od lat i to już praktycznie odkąd pamiętam i od dzieciństwa, no a tak naprawdę dalej jest przyczyna niezdiagnozowana albo dalej się utrzymuje i nie ma tej um, No, no jak uzupełnimy, ale przyczyna dalej będzie, no to przestaniemy uzupełniać, prawda? Natomiast e, idąc w stronę tej za wysokiej ferytyny, no to tutaj też wydaje mi się, że ta częstość zlecania e, nam, ona wzrosła i też wzrosła na pewno trochę rozpoznawalność takiej choroby, która się nazywa hemochromatoza, czyli taka genetycznie uwarunkowana choroba, która prowadzi do nadmiernego gromadzenia tego żelaza w organizmie, takiego zwiększenia wchłaniania tego żelaza i potem gromadzenia go. Natomiast też często obserwuje się taką hiperferytynemię, która nie wiąże się z mutacjami albo niekoniecznie wiąże się z tymi najsilniejszymi mutacjami, które są, które mają takie duże znaczenie w tej hemochromatozie i pozwalają nam ją rozpoznać, ale z kolei wiąże się z zespołem metabolicznym, tak? I z tymi wszystkimi parametrami, które tam są nieprawidłowe, typu lipidogram, typu jakaś hiperglikemia, hiperinsulinizm, otyłość, zwiększona ilość tej tkanki tłuszczowej, trzewnej, stłuszczenie wątroby, trzustki. I tutaj się też to obserwuje, natomiast nie jest do końca takie jasne, znaczy jest to stwierdzone jako zaburzenie, tak, jako taki, taki stan, który ma swoją nazwę, w sensie właśnie taka hiperferytynemia związana z zespołem metabolicznym, ale nie jest do końca jasne, co było pierwsze. Czy te zwiększone stężenie żelaza i jakieś tam, bo mogą być też jakieś inne mutacje, no, których jeszcze nie znamy, jakieś polimorfizmy genetyczne, które nam prowadzą do tego, że to żelazo się nam za bardzo wchłania, za bardzo gromadzi i to może sprzyjać temu zespołowi metabolicznemu, ale no może być też tak, no ja raczej jestem za tą drugą opcją, że jednak to ten zespół metaboliczny, te nieprawidłowe parametry, że no one tutaj nam zmieniają, że jakby no to jest, no jest to swego rodzaju taki przewlekły subkliniczny stan zapalny, nie?
Mhm. Absolutnie.
Który też nam może to powodować. No i tutaj na pewno taką pierwszą poradą no byłaby jednak modyfikacja tego stylu życia i zmiana, próbowanie poprawienia sobie tych parametrów, no i potem zobaczenie, jak to będzie wyglądało, jak będzie wyglądać to stężenie ferytyny, nie? I często to działa.
Tak, tak, tak. Ale jeszcze um, czasami chyba zdarza się, że w ogóle można jeszcze bardziej poszerzyć e, diagnostykę gospodarki żelaza, prawda?
Mhm, tak, tak.
Jakieś tam T I B C i inne rzeczy.
Tak, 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 to też jest bardzo ważne. Część z takich parametrów, chociaż moim ulubionym i tak jest stężenie rozpuszczalnego receptora transferyny, który no we wszystkich testach, we wszystkich książkach no jest takim kluczowym parametrem, który nam pozwala chociażby różnicować niedokrwistość z niedoboru żelaza, niedokrwistość chorób przewlekłych, tam się wylicza jakieś stosunki tutaj, a na przykład w wielu szpitalach nie możemy oceniać w ogóle tego <laughs> parametru, bo nie ma takiego dostępnego, nie?
Mhm.
E, I też, też właśnie nie wszędzie to oznaczymy, ale tak, tak, e, zdecydowanie właśnie te, zwłaszcza saturacja transferyny, czyli jakby jak bardzo mocno obładowane jest to białko transportowe żelazem, e, to dużo może nam pomóc właśnie też w różnicowaniu, nie? Tego przeładowania żelazem.
Ale to jest niesamowity temat, naprawdę. I ja też ze swojej takiej dietetycznej działki kojarzę też bardzo ciekawe prace, jeśli chodzi o feroportynę, o niską dostępność do energii, właśnie o stany zapalne.
Mhm, mhm. Tak, tak, tak.
Jest absolutny kosmos, bardzo ciekawy, bardzo dynamiczny.
Mhm.
Jest tam masa różnych ciekawych powiązań. I to też jest tak, jak ty mówisz, absolutnie. W gabinetach dietetycznych to jest na każdym kroku. Ludzie bardzo często mają problem z gospodarką żelazową, absolutnie.
Mhm.
A paradoks jest taki, że właśnie badanie żelaza nie jest tutaj najlepszym parametrem. To jest <laughs> niesamowicie ciekawe.
Tak, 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 to jest, to jest dokładnie, to jest ciekawe.
No.
No, y, bardzo szkoda, że jakby nie ma takiej w rutynowej, e, w rutynowym oznaczaniu, że nie ma właśnie jeszcze hepcydyny, nie? Bo to jest, no, to jest to białko takie kluczowe, ja tak zawsze mi się kojarzy ta feroportyna, no to co powiedziałeś, ta feroportyna, która jest tym białkiem, które wpuszcza, tak, to żelazo nam z tego, z tych komórek, e, enterocytów wpuszcza do krwi, że tak jakby otwiera nam te drzwi ta feroportyna, no a hepcydyna te jakby hamuje ją i te drzwi się zamykają, nie?
Mhm. Z hepcydyną, tak.
A te, te jakbyśmy mogli rutynowo oznaczać hepcydynę, no to byłoby super, bo to, to by nam bardzo dużo dało. No ale czekamy, nie? Może będzie, może będzie można.
Tak, tak. Jezus Maria, ja już naprawdę muszę się zamknąć, bo jeszcze chciałem o anemii sportowej.
<laughs>
No nie, nie, jest tego za dużo, także
O anemii u sportowców będę mówić, także, ale tu też hepcydyna ma swoją rolę. <laughs> Tak, ale tu też, tu też to ciekawe właśnie. No dobra, może też nie będę więcej mówić, bo nie będzie tematu na audycję.
<laughs> jest po prostu za dużo ciekawych rzeczy.
<laughs>
A jeszcze na koniec tylko wspomnę, że tutaj naprawdę na naszym czacie na Radiu Metflex mamy już burzę mózgów niesamowitą. Mamy zaplanowanych kilka ciekawych podcastów pomiędzy nami tutaj w zespole, także ja już sobie wyobrażam, jak, jak mogłabyś ty się spotkać z Zuzą, z Sebastianem, żebyśmy zrobili właśnie...
Mhm. Tak, o żelazie na pewno musimy koniecznie, koniecznie pogadać, bo to jest takie, tak nawet takie podsumowanie, nie? Super byłoby.
Tak, tak.
Mhm.
Kwestia w ogóle, wiesz, połączenia tych czynników stylu życia, właśnie podejścia klinicznego, no nie, no, no, no bajka.
Mhm.
Także Oliwio, żeby nie przepalać, bardzo serdecznie Ciebie witam w teamie Radia Metflex. Dzięki za krótką rozmowę. Ja naprawdę muszę się powstrzymać, żeby tutaj nie wyciągać tych tematów, bo one są turbo, turbo ciekawe i bardzo ważne i super, że możemy troszeczkę tych fajnych informacji dawać ludziom zainteresowanym tym.
Tak.
Tak?
Tak, właśnie jak nie ma tego czasu, jak tego czasu jest za mało, no to fajnie, że chociaż w takich, no w takich formach, że zawsze sobie ktoś to może potem odsłuchać, nie? To jest zapisane i to dokładnie.
Tak. Tak, tak, rewelacja. I też zachęcamy Was absolutnie, komentujcie, dawajcie nam feedback, co byście chcieli, chciały usłyszeć.
Dokładnie, tak. Też o czym, o czym byście chcieli, czego byście się chcieli dowiedzieć, co Was interesuje, jakie pytania, bo też dla nas to jest takie, no jak człowiek w tym siedzi, to jest takie oczywiste, tak? A często jak ktoś powie z boku, to, to jest to no wtedy jakaś inspiracja zawsze do tego, żeby coś wymyślić, jakiś temat.
Tak jest, tak jest. Oliwio, bardzo dziękuję. Witamy raz jeszcze.
Dziękuję i zapraszam.
I tak jest, tak jest.
<laughs>
Zerkajcie na kanał na YouTubie Radio Metflex, dlatego że tam zawsze staramy się mieć zaplanowane, pokazane dla Was nadchodzące transmisje live. Możecie już teraz sobie zobaczyć, co tam będzie się działo. Tyle na dzisiaj. Dobrego wieczoru i do następnego, do zobaczenia w kolejnych audycjach. Czołem.
Dobrego wieczoru, do usłyszenia, pa pa.
Pa, pa.